Dzisiaj na testy mamy Manta Mass Rider. Jedna z najtańszych hulajnóg dostępnych na rynku. Jest tańsza o ponad pięćset złotych od X-Ridera, a co ona potrafi? Zapraszam do oglądania. Testy zacznijmy od rozpakowania pudełka. A w środku mamy trochę styropianu, który zabezpiecza cały sprzęt. No i tak prezentuje się hulajnoga. W paczce dostajemy jeszcze coś tutaj ukrytego w styropianach. Tutaj jest instrukcja obsługi, oczywiście jest język polski. Dalej są śrubki i kluczyk i w tym kartonowym pudełku jest tutaj jeszcze sama ładowarka do tego urządzenia. No dobra, to karton i styropiany odkładamy na bok, a tutaj mamy hulajnogę, która przychodzi w takiej formie, czyli mamy rozmontowaną kierownicę i ją musimy skręcić. Na początek wyprostujmy całą sztycę. Umieszczamy kierownicę w kolumnie i mamy tutaj cztery śrubki, które były tam w kartoniku, które musimy skręcić po bokach, tak aby kierownica się nam mocno trzymała i nie rozpadła po drodze.
Torba jest już w zestawie, więc jest przydatnym dodatkiem od producenta. Możemy w niej wozić ładowarkę, ale także inne drobiazgi się do niej też zmieszczą, jak na przykład nasz telefon, klucze.
Pogadajmy jeszcze o kierownicy. Na początek ściągnijmy folię zabezpieczającą ekran. W tym miejscu mamy ekranik, a jeżeli chodzi właśnie o samą kierownicę, no to mamy tutaj dwa gumowane uchwyty, które są wygodne. Z lewej strony jest hamulec. Hamulec jest jeden na tył. Tutaj mamy od razu dzwonek, który jak słyszycie jest całkiem ok, nie ma na co narzekać. I z prawej strony mamy kciukową manetkę gazu. Aby uruchomić hulajnogę, przyciskamy ten przycisk z dołu przez dłuższą chwilę, wtedy podświetla się sam ekran, który pokazuje nam w tym miejscu prędkość, tutaj przebieg hulajnogi oraz tryb, który mamy ustawiony. Są dostępne trzy tryby. Pierwszy to tryb prowadzenia hulajnogi, dwójka to średnia moc i trójka daje nam pełną moc hulajnogi. Na przodzie znajduje się jeszcze lampka, którą aktywujemy po dłuższym przytrzymaniu tego klawisza od zmiany trybów. Jak widzicie, teraz jest włączona i kolejne przytrzymanie wyłącza tą lampkę. No i jak już jesteśmy przy naszej widoczności i oświetleniu, no to poza tą lampką mamy też tutaj odblaski. Jest odblask biały oraz e, żółte po bokach, a na tyle jest czerwona lampka, która zapala się, jeżeli wciskamy hamulec. Jest tu trzydziestosześciowoltowa bateria o pojemności siedem i osiem dziesiątych amperogodziny. A to, co jest ważne, są to ogniwa od L G. I standardowo mamy dwanaście miesięcy gwarancji, ale przed upływem tej gwarancji możemy zgłosić się na serwis i dokupić jeszcze kolejne dwanaście miesięcy gwarancji, więc wtedy mamy dwadzieścia cztery miesiące gwarancji na tą baterię. Zasięg tej hulajnogi według producenta wynosi trzydzieści kilometrów, Ale tak realnie na trzecim trybie udało mi się tutaj osiągnąć około piętnastu do czternastu kilometrów przy mojej wadze osiemdziesiąt dwa do osiemdziesiąt pięć kilogramów. Więc to musicie wziąć pod uwagę, że ten zasięg nie jest duży. Ale na plus jest ładowanie. E, tą ładowarką z zestawu hulajnogę naładujemy w cztery do pięciu godzin, więc nie jest aż tak długo jak przy innych hulajnogach, które potrafią się ładować osiem, dziewięć, a nawet dziesięć godzin. Hulajnoga jest wyposażona w bezszczotkowy silnik o mocy dwieście pięćdziesiąt watów z mocą szczytową pięćset watów i daje to nam maksymalną prędkość dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę.
Standardowo hulajnoga jest dostosowana do przepisów i jest zablokowana na dwadzieścia kilometrów na godzinę. Aby ją odblokować, co zaznaczam, że robicie na własną odpowiedzialność, musimy przycisnąć na raz przycisk włączania oraz mode i wtedy w pozycji numer cztery zmieniamy z jedynki na zero, przyciskając dwukrotnie przycisk włączania. No i gotowe. Nie jest to prędkość do szaleństw, ale ta hulajnoga też nie ma takiego przeznaczenia. Ma to być tani środek transportu. Jak mamy do pracy czy szkoły pięć kilometrów w jedną stronę, mieszkamy w zatłoczonym mieście, a dojazd mamy ścieżką rowerową. Nie za bardzo nadaje się ona w teren, a i przy większych wzniesieniach miewa problemy. Musimy się wspomagać odepchnięciem nogą, ale na prostej moc jest wystarczająca i hulajnoga szybko osiąga prędkość maksymalną.
Opony, które tutaj mamy, są pompowane i mają po osiem i pół cala, więc nie są duże, ale do jazdy miejskiej po ścieżkach czy nawet delikatnym żwirku nie ma żadnych problemów. To, że są pompowane, dodatkowo daje nam lekką amortyzację. A jeżeli chodzi o samą budowę, jest to aluminium z drewnianym dekiem i tutaj gumową powłoką, dzięki której lepiej się trzymamy na tej hulajnodze. System składania jest bardzo prosty. Jednym przyciskiem zwalniamy blokadę, składamy hulajnogę i tutaj ten błotnik, przez to, że jest ruchomy, to wpada nam zapadka, która, e, umożliwia złożenie hulajnogi. I tutaj duży plus, bo waga całości to czternaście przecinek sześć dziesiątych kilograma, więc ona jest naprawdę lekka i łatwa w przenoszeniu, a dzięki takim małym, zgrabnym rozmiarom łatwo też zmieścimy tą hulajnogę w samochodzie, w bagażniku, więc z przewożeniem, z transportem czy nawet schowaniem w bloku nie będzie żadnych problemów. Hulajnoga jest wyposażona w hamulec tarczowy i on, jak widzicie, zostawia spory ślad za sobą. Bez problemu z tej prędkości maksymalnej, którą tutaj mamy, wyhamujemy tę hulajnogę, a dodatkowo sam błotnik też się ugina, więc nim w razie czego też możemy się ratować i możemy próbować wyhamować tą hulajnogę.
Do tego mamy certyfikat wodoszczelności I P X cztery, czyli odporność na zachlapania. Może w ulewę nie polecam jeździć, ale lekki deszcz nie powinien stwarzać problemów. Z bajerów jest tutaj nawet port U S B, dzięki któremu możemy ładować smartfon podczas jazdy. Chociaż ja bym nie obciążał dodatkowo baterii, bo przez co spadnie jeszcze nam zasięg. Przydatny jest też haczyk, który służy do składania hulajnogi, ale może on też być jako haczyk na torbę czy plecak.
I wygodnie możemy coś zaczepić sobie na kierownicę.
Podsumowując, ta hulajnoga kosztuje około tysiąc pięćset pięćdziesiąt złotych aktualnie w promocji. I moim zdaniem, jak za tą cenę, no to nie mamy tutaj za bardzo czego wymagać, ale jest ona dobrze wykonana, jest bardzo prosto wykonana, bo w sumie nie ma co tutaj się zepsuć. Nie mamy ani amortyzatorów, no jedynie mamy pompowane opony, które mogą się przebić, ale taka opona to parę groszy i możemy kupić sobie nową, więc spokojnie możecie nawet ją zedrzeć. Wymiana jest bardzo prosta, więc z tym nie ma, e, tutaj żadnego problemu. Jeżeli chodzi o samą budowę, deck jest wygodny, ta gumowa powłoka dobrze trzyma nas na tej hulajnodze, więc z niej nie spadniemy, nawet jak mocno będziemy hamować. Prędkość dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę jest ok, nie mamy tutaj jakichś tam oszałamiających prędkości,
I tak jak wspomniałem wcześniej, dwadzieścia pięć na godzinę jest dostępne po odblokowaniu. Standardowo mamy dwadzieścia, czyli delikatnie mniej.
ale właśnie ta prędkość łapie się w przepisach. Dziecko, które chce na przykład dojeżdżać do szkoły na tej hulajnodze, y, może to robić wygodnie, dostojnie i wydaje mi się właśnie, że jeżeli chodzi o dzieci w granicach piętnastego roku życia, to taka hulajnoga będzie dobrym wyborem, bo nie kosztuje dużo, no i też nie jest zbyt mocna, żeby dla dziecka się nic nie stało.
Jest to dobry wybór na pierwsze urządzenie. Jeżeli jesteście starsi i szukacie czegoś na dłuższe trasy, to zdecydowanie polecałbym dołożyć do chociażby Manta X-Rider. Za te dodatkowe pięćset sześćset złotych dostajemy większe koła, większą moc, co przekłada też się na większą prędkość, no i większy zasięg. Jej test również znajdziecie na kanale. Model Mass Rider to jedno z najtańszych urządzeń na rynku, no i tak jak powiedziałem, uważam, że jest odpowiednia dla osób młodszych z wagą pięćdziesiąt sześćdziesiąt kilogramów, bo ja jak mam ponad osiemdziesiąt, to przy wzniesieniach hulajnoga już sporo zwalniała, a także większa waga użytkownika przekłada się na gorszy zasięg, a on, tak jak mówiłem, nie jest zbyt duży, więc ci lżejsi będą mogli przejechać parę kilometrów dalej.
Ja tą hulajnogę dostałem od producenta, ale nie miał on wpływu na przebieg tego testu, więc może, mogliście zobaczyć, jak ona się sprawdza. Jeśli jesteście zainteresowani jej zakupem, to link znajdziecie w opisie pod filmem. Zachęcam Was do innych moich filmów na kanale. No i dzięki za oglądanie. Do następnego. Cześć!